Pan Walencik? Już po wszystkim?
A, czort was!
Ja też już skończyłem. Idzie zima. A dzięki mnie biedne ptaszki będą wreszcie miały gdzie się przytulić, ogrzać, zjeść. Nie ma to jak własny dom. O, przepraszam, nie chciałem pana urazić. Pan właśnie stracił swój dom.
Dlaczego już jutro?
Słucham?
Mam się wynieść przed północą ze wszystkim.
Weronika pana przekonała.
Podeszła mnie.
Jeszcze lepiej.
Dlaczego?
Przykro mi. Czas to pieniądz. Mam już kupca.
Na moje gospodarstwo?
Na razie tylko na dom. Mój znajomy Rosjanin chce tu otworzyć agencję.
Jaką agencję?
Towarzyską, panie Walencik.
Jak?
Nie rozumie pan? Burdel.
Ale to moja ojcowizna.
Ojcowizna. Bardzo ładnie. Nazwę możemy zostawić.